You idiot!
Nastoletni włamywacze mylą ludzkie prochy z kokainą. Tak, dobrze słyszeliście, te dzieciaki próbowały naćpać się dziadkiem. 17-letni Devin Gessel i jego dwóch młodszych wspólników włamało się do jednego z domów w swojej okolicy. Ukradli gry wideo, medykamenty i ponad 800 dolarów w gotówce. Gdy wychodzili, zauważyli tajemnicze drewniane pudełko pod stolikiem. To musi być coś wartościowego, prawda? Kiedy dotarli do domu, otworzyli pudełko i jest! Biały proszek! Najpierw zdobywasz hajs, potem biały proszek i następna w kolejce musi być kobieta. Tak czy siak, ci młodzi panowie byli bardzo zadowoleni. Kiedy jeden z nich spróbował tej substancji, cóż, powiedzmy, że inny mężczyzna właśnie znalazł się w jego ciele. Trójka złodziejaszków wyrzuciła prochy dziadka i wkrótce została złapana. Devin Gessel stanie przed sądem i będzie sądzony jak dorosły.